Dzisiaj specjalnie dla was, drodzy widzowie, otwieramy znowu sklep z gekonami. Przecież te piękne, słodkie gekony tak bardzo wam się ostatnio spodobały, że nie mógłbym wam odmówić. Więc dzisiaj mam nadzieję, że wbijemy kolejny level, już się sprzedają i odblokujemy jak najwięcej nowych gekonów, a może i nawet te najrzadsze, świecące. Więc oglądajcie uważnie, bo później odkryłem sklep z ulepszeniami i tajne laboratorium. Proszę pana, pan już skończył, do widzenia. Za 140 się sprzedają, elegancko. Do widzenia. I już tu nic nie mamy. Co mi śmiecicie? No jest śmietnik, to nie. Ja wam dam gnojki, mi tu widzą śmiecić. Poprosimy śmietnik i postawimy go tu za 150 dolców. Może w końcu się nauczą. Musimy zamówić sobie więcej boksów, bardzo dużo. No i postawić oczywiście kolejne terrarium. A ciekawi mnie jeszcze, ile osób z was wie, że nie wolno tak śmiecić. Kto wie, niech kliknie suba i będziemy wiedzieć, ile osób. A kto już ma suba, no to wystarczy łapka w górę. Ale mamy tu pudełek do otwarcia dzisiaj. Uwaga, otwieramy i mamy same komony. O, teraz możemy ładnie do śmietnika. Otwieramy kolejne. A nie, to same komony. Te musimy powrzucać oczywiście jeszcze do terrarium, żeby się sprzedawały, żeby klienci przychodzili. No komony znowu. O, jest rzadki z kapeluszem i drugi rzadki. <gasps> Zobaczcie na tego świecącego, pięknego. O, ale jest cudowny. Za ile on jest? 1629. Ale będziemy bogaci. Ten niebieski się sprzedaje, ale mam tu dużo ich. Łomatko, łomatko, co tu się dzieje? Musimy więcej naotwierać. Dobra, mamy komonów więcej. Ale kartonów dzisiaj nakupowałem. Tutaj dalej komony. Komonów jest najwięcej. Ja mam nadzieję, że one mi nie pouciekają, bo już tyle mi ich tu biega. Ostatnia paczka. No komony, no. Ale nie szkodzi, bo mamy, zobaczcie, ile tutaj w terrarium miejsca. I się sprzedał za 1600. Oj, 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 nie mam gdzie ich wrzucać. Tutaj 23 dolce reszty, ale nie mogę się doczekać, aż będę miał pracowników. Zobaczcie, tutaj można za 15 koła na 15 levelu zatrudnić kasjera. O, 15 dolców reszty i mamy 1000 dolców zarobione. A! Gdzie uciekasz? Gdzie ty idziesz, ty gamoniu mały? Trzeba ich wszystkich posprzątać. O, tu aż 4. Najgorsze jest to, że nie można ich mieszać. I wtedy wszystkie tu... A może ja karmę samą będę sprzedawał? A nie, bo po karmę ostatnio nikt nie przyłazi. A to dziady. O, tak. I wszystko muszę tutaj teraz powrzucać do tego jednego terrarium. Ale ile tu jest pięknych kolorków. Ciemno-niebieskie, jasno-niebieskie, granatowe, różowe, żółte, pomarańczowe. Możecie dać znać, który wam się najbardziej kolor podoba gekona. Mi chyba ten złoty z kapeluszem. Kolejne gekony, bardzo dobrze. Będziemy zaraz bogaci i będziemy mogli ulepszyć nasz sklep. Ma być największy. Kolejne 12 dolców. Oj, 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 za dużo bym pani wydał. Czemu po karmę nikt nie przychodzi? Co jest? Mnie ciekawi, czy na przykład taki tekst Sign, jak sobie kupimy. O, czyli taką tabliczkę piękną, to ciekawe, czy to coś daje do sprzedaży. Zobaczymy. Może więcej klientów przyjdzie. O! Super gekony! Mamy napisane super gekony! O! Teraz przyjdą, teraz kupią. No już się kolejka robi, bardzo dobrze. Proszę kupować, bo ja muszę level wbić. Musimy zatrudnić pracownika niedługo. O, ale ludzi przychodzi, bardzo dobrze. Kupuj, kupuj. Wyrzucił, na razie mi nie śmiecą. Jest dobrze, widzowie. Aha, to się nacieszyłem, jednak naśmiecili. Macie zero szacunku do moich ukochanych widzów! No muszę coś dla was wymyślić. Może ten śmietnik mogę postawić tu na środku na przykład i teraz nie będą śmiecić, co? Jeszcze może jak zrobię przemeblowanie, czyli postawimy jedzenie tutaj, to właśnie tutaj będzie jedzenie te droższe i tu będzie te tańsze i może oni będą przechodzić obok tego i będą zauważać te żarcie i będą częściej je kupować. No i na razie co chwilę mi tu przychodzą i tego nie kupują, no co za dziady. Ale już zaraz będzie piąty level i odblokujemy coś nowego. O, no w końcu ktoś kupił. Ja i to już tyle klientów obsłużyłem. Patrzcie, zaraz naprawdę level wbijemy. O, i jeszcze kolejna kobieta przyszła po karmę, dobrze. Czemu sobie odchodzisz? Kubrzesz! No co za kobieta? I jest level kolejny. Patrzcie, odblokowaliśmy coś, ale ja odblokowaliśmy coś. To mi się podoba, za chwilę będzie akcja. Już panią obsługuję, tylko ja tu odblokowałem, a oni dalej śmiecą, no nie wierzę. Na szósty level będą nowe gekony! Ło! A teraz mamy coś tutaj, coś tutaj, <gasps> kuwetę chyba. Ale jaja, i to jest baza do... basen do łapania. Czyli będziemy mogli sobie je na przykład tutaj położyć. Oj, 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 nie tu, nie tu, nie tu. Tutaj! I będziemy mogli tutaj wypuszczać gekony. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tylko sprzedamy sobie tego. I zamówimy sobie pierwszą paczkę. Otwieramy sobie tutaj chyba. Uwaga. Ja cię kręcę i tak! Tu mi weszły. I wywalamy to do śmietniczka. I jest. Nie musimy już tego chyba używać. I patrzcie, biorę niebieskiego. I mogę w końcu wybierać, którego chcę złapać, bo tutaj nie mogłem. Ale czad! Teraz będzie dużo prościej. Ten już może tu wejść? Może. Ale będziemy zaraz zarabiać. Dobra, wbijamy szósty level normalnie, bo na szósty level nowe gekony. Patrzcie w ogóle, zobaczcie, jak rozkminiłem, jak można dodawać jedzenie na półki. Nie trzeba tego kartona dawać na podłogę. Dzień dobry, dzień dobry, już daję. Ole hajsu, zaraz level szósty. Zapraszam panią, zapraszam. Szybko kupuj jedzenie i gekony. No i śmiecą cały czas. Dobrze, że sobie tu postawiłem drugie. O 15 dolców, oddaję resztę. Zara level, zara level. Jeszcze jeden klient chyba. Czy to będzie teraz? Czy to będzie już teraz level? Dawaj! I prawie! Ale teraz to nie wierzę, że to już nie będzie teraz. To nie, to już jest level szósty, nowe gekony! Uwaga, patrzcie na to, box drugi za 350, bierzemy od razu dużo! Ale wszystko spada pięknie. Uwaga, otwieramy. Come on, come on, come on. Ej, to są nowe, jakie drogie! Patrzcie, zwykłe komony, ale jakie ładne, fioletowe, takie ciemne. I one kosztują 128 za sztukę. Ale piękne jesteście! A ten?
148! Dobra, teraz tylko te nowe kupujemy. Oczywiście, że tak. Rare za 247! Ale jaja. Ciekawe, ile jeszcze poleci. To jest kosmonauta, zobaczcie! Hełm kosmonauty ma. No to teraz elegancko za ile? 247. 132! Ale to są potężne ceny. Czy polecą jakieś super, uwaga. Common, common, common. Kolejne. Common, common, common. A ciekawe, ile tu można wsadzić w to jedno, bo już w sumie nie pamiętam. To będę miał 9. 9 commonów. Kolejne commony i... Ale jaja, wszystkie się mieszczą. Nie uciekają stąd. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No ja cię kręcę, ile tu miejsca jest. Dobra, chodź tutaj, przyjemniaczku, ty idziesz tu. Zielone do zielone. No teraz jaka łatwiejsza sprawa. Jaka kolejeczka, co się dzieje? Ale będziemy bogaci, widzowie, będziemy bogaci. Największy sklep zrobimy. Czy w ogóle da się zrobić większy sklep, czy się nie da? Bo ten jest trochę malutki. Tam jest drugie piętro, tylko nie mam schodów żadnych. <gasps> Ale jaja. Czy to jest to, co mi się wydaje? Nie, to jest zamknięte. Ale za... O! Tu jest otwarte jakieś narzędzie. Ej, gościu! Tu jest narzędzie, tu są młotki. Co to jest? Bob budowniczy! Za 10 tysięcy można upgrade'ować swój sklep? Nie mam pieniędzy? Dobra, musimy zarobić 5 tysięcy. Upgrade'ujemy sklep i będzie większy. Co tu jeszcze jest na mieście? Pokażcie, pokażcie, muszę zobaczyć, co jest jeszcze na mieście. Tu jest coś. To jest niebieskie coś. Co to jest? <gasps> Można robić fuzję! 5 gekonów wsadzamy do tego, klikamy przycisk i nam wyskakuje coś. Dawaj 5 gekonów! To już wiem, po co jest ten wózek tam w środku. Czy mamy 5 takich samych? Raz, dwa, trzy, cztery. Nie mam. Tu też są 4. Ajajaj, musimy znaleźć 5 takich samych. <gasps> To już wiem, po co ten. Ten sobie przesuniemy tutaj. O, i tu będziemy odkładać 5 takich samych. Czyli na przykład tutaj fioletowych. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Tutaj szybko ich obsłużę, żeby level dostać. I musimy zamówić kolejne, kolejne, kolejne gekony z tego nowego boksa. O, dużo, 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 dużo. Uwielbiam to, ja chcę odkryć kolejne. <gasps> Rzadki, jaki piękny! Pokażcie go, pokażcie go. I kurczakowy! To jest kurczak, patrzcie. Wygląda jak kurczak. I kosztuje 211. Dobra, ale musimy zdobyć takiego fioletowy. Jest! Jest fioletowy. Mamy 5! Szybko po wózek! To jest na pewno... A mogę wziąć to całe? To całe. Uwaga. Boi się, boi się, boi się, boi się. O, nie mogę! Przepraszam was, przepraszam. Dzieciaczki! Tutaj już was wrzucam, już was wrzucam z powrotem. O, no to teraz jest przypał. No właź tam, właź tam! O, muszę zrobić porządek teraz, bo mi pouciekały! No już, idę, idę, już sprzedaję, już! Co tam się pieklicie mi tu? Jakbyście mi tu reszty nie chcieli, to bym was szybciej obsłużył. Bierzemy sobie to, wózeczek, puszczamy go i teraz bierzemy w te gekony. A to jest łatwo się wkłada, łatwo się wkłada. Mam nadzieję, że się będzie łatwo wyciągać, bo ostatnio się źle wyciągało. Mam chyba 5. Grzejemy tam! Zamienić się! Dobra, jesteśmy blisko, okej. Teraz patrzcie, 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 patrzcie tutaj. Uwaga, teraz bierzemy. O, działa. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąte! Świeci się na zielono, tak! Uwaga, sprawdzamy to. 3, 2, 1 i zamienia się.
Wow! A dostałem tego kurczaka! Czyli ze zwykłych udało się zrobić rzadkiego! Może da się zrobić jeszcze lepsze. Ale jaja złodziej! Trzeba rzucić w nim czymś. Nie wiem czym. Śmietnikiem nie da się. Rzucę w niego. Rzucę! Patrzcie, przychodzi mi złodziej. Co ty tu szukasz, gościu? Trzeba rzucić w niego. Tak! Wywalił się! Wywalił się, uciekaj! Jest! Sio! Po policję zadzwonię, dziadu jeden. A z tymi gekonami to 5 komonów to 50% na rzadki. 5 rzadkich to 50% na super. 5 super to 50% na jakieś laboratoryjne. I 5 laboratoryjnych to 100% na rainbow. Ja to chcę! Specjalnie dla was dzisiaj zrobimy taki unboxing. Zrobimy super, czyli potrzebujemy 5 super, czyli tych najlepszych. Trzeba wszystko opylić i trzeba jak najwięcej teraz wykupić tych boksów zwykłych. O, dawaj, dawaj, dawaj. O, nie mam już pieniędzy. Teraz wszystko pootwieramy, aż będę miał te super. Super to chyba były te takie złote. O, jest rzadki, jest rzadki kosmonauta. Ale to w sobie kosmonautę też możemy tu wrzucić. O matko, zanim nam tu supery polecą, przecież zobaczcie, to nie leci. To są te najdroższe po tysiaka. Jest rzadki, ale to kura rzadka, dobra. No dawajcie, dawajcie mi tu supera. Dobra, znowu rare, czyli rare'y mamy dwa te kurczaki. O, kolejny rare. No tylko z tych rare'ów powstanie super. O, kolejny rare. Tylko chyba nie można mieszać, ale zobaczymy. O, co jest, co jest? Rzadki za 2000? Jak to się stało? Szybko, do odblokowania, kolekcja. Ale jaja, to był jakiś rzadki ja nie wierzę. Pół żaba, pół aksolot, co to jest? O, znowu kurczak, znowu kurczak. Dobra, te kurczaki, wiecie co? O nie, ktoś kupił kurczaka. O, przypał. A jakby tak kurczaki dać, o! Kurczaki za drogo damy i oni nie będą kupować ich już. Do widzenia, nie ma kupowania kurczaków. Dawaj, dawaj, rzadkie. Jest rzadki! Dwa! Czyli mamy kolejnego kosmonautę, to już chyba czterech kosmonautów jest. Ale zrobimy machinę, ale zrobimy machinę. No dawaj kosmonautę, dawaj kosmonautę mi z tego, please! A, zamawiamy więcej boksów! Potrzebuję kosmonauty, kosmonauty, ostatni kosmonauta chociaż. No nie no, kurczak! A ile mam kurczaków? 3! No nie chcę polecieć ten kosmonauta ani kurczak. Jest! Kurczak! Mam kurczaka! Dawaj, ile ich mam, ile ich mam? No nie no, 4? Jeszcze jeden kosmonauta albo kurczak, no. No nie no, kolejny... Ej, to był jakiś rzadki za 3 koła! Ten, czajcie, to 3000 on! Wow! Ty gościu, muszę gdzieś tu wrzucić cię, o, żebyś mi nie uciekł. Ale ja zapomniałem, że tam miałem kurczaka jednego tego, co zrobiłem. Oho! Ja cię kręcę, idę z nim. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli tu jest 5. Dobra, kurczaczki, lecimy! 50% szans, 50% szans na super. Uwaga. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Uwaga, dawaj! Aha, co to jest? Za ile to jest? Uwaga, to się świeci, to się świeci! Sadzamy tutaj, uwaga. 3000 dolców, co to jest? To był ten pomarańczowy. No ja mam nadzieję, że następnym razem uda się zrobić te najrzadsze. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.